A więc, drogi widzu, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj kupiłem Stumble Passa, odblokujemy sobie to wszystko. Dzisiaj nie zagramy, bo będziemy robili dużo openingu. Na początku oczywiście odbierzmy sobie emotki. Później jeszcze sobie odbierzemy klejnoty, wiadomo, te wszystkie podstawowe rzeczy, oprócz spinów. A więc sobie kręcimy. Już za niedługo będzie dużo rzadkich lub lepszych spinów, będzie też sporo epickich lub lepszych, a więc zapraszam Was do oglądania. Mamy dynię, let's go widzowie. Ten skin bardzo mi się podoba, jest to chyba moja aktualnie piąta albo czwarta legenda, nie pamiętam. A teraz kręcimy szybko, epickim lub lepszym spinem, let's go! A więc widzu, sorry, że ci przerywam, ale zobaczmy, co nam tu wyleci. A teraz musisz mnie posłuchać. A więc widzowie, mój kolega utworzył kanał i poprosił, abym go wypromował. A więc zostawcie mu suba i lajka pod najnowszym filmem. Wbijcie na jego kanał, link w opisie i w przypiętym komentarzu. A teraz przejdźmy do dalszego oglądania. Prawie legenda, widzowie, prawie legenda. Drogi widzu, wydałem na tą grę 12 zł, a więc myślę, że za te 12 ziko to chyba lajki sub pod tym filmem się należy, nie? A więc byku, zostaw tego suba, napisz komentarz kapibara bedwarsiara. No i chyba mi się należy, widzowie, tak myślę. A jeśli zostawiłeś, to serdecznie Ci dziękuję. I pamiętaj, jesteś najlepszym widzem na świecie.
A więc dobra, widzowie, przed nami już chyba nie mamy spina z karnetu, a więc, widzowie, ustawmy sobie teraz emotki, bo tak naprawdę wydałem ten hajs, a jeszcze emotek nie ustawiłem. Jeszcze kroki sobie, widzowie, ustawimy. A więc ja sobie ustawiam, a wy oglądajcie dalej. Let's go, widzowie, mamy nowego skina, który został dodany w tym update'cie. A więc myślę, że to jest mega fajny traf. No. A więc, widzowie, jeśli podoba wam się ten opening, no to zostawcie lajkacza i napiszcie kapibara bedwarsiara, tak jak mówiłem. A my dalej otwieramy. Widzowie, udało się, mamy legendę w tym odcinku, a więc uważam, myślę, że ten opening się nam udał, ale robimy jeszcze jednego epickie lub lepsze. Obyśmy zakończyli coś specjalnego, ale to jest mało prawdopodobne niestety. Dobra, nie trafimy niestety, bo już przeleciało, ale mamy Stumblebota, więc też ładny skin, widzowie. Też ładny skin. O, jeszcze mamy chyba jedno zakręcenie za reklamę, a więc sobie spróbujemy. Dobra. Sorry, widzowie, jakby co, <laughs> nie posądzajcie mnie za prawa autorskie, bo ja to robię, aby było więcej zakręceń w tym openingu. A więc, widzowie, nie no, oby ta długa reklama się szybko włączyła. Dobra, widzowie, to się chyba nie chce włączyć. A więc jeśli to się nie włączy przez jakieś 5 sekund, to teraz to robię cięcie, bo po prostu nie ma sensu dalej czekać na to. Dobra, widzowie, robimy cięcie. Let's go, widzowie, mamy kolejnego spina.
Zwykłe lub lepsze. I trafiamy trzy żetony stumble. Let's go! Myślę, że to jest takie fajne zakończenie tego odcinka. No i w tym odcinku chyba naspinowaliśmy jakieś 20 razy. Ja się z wami żegnam. Siema!